Cześć.
Witajcie. Kontynuując nasze filmiki na czas epidemii, ale nie tylko, gdzie chcemy Wam polecić coś dla Was, co jeszcze możecie od nas kupić. E, tak, oczywiście środki bezpieczeństwa musimy zachować tutaj odstęp. E, dzisiaj e, króciutko o, według nas, o top pięć gier dwuosobowych, czyli po prostu dla dwóch graczy. Top pięć nie jakoś konkretnie, że od jednego do pięciu.
Pięć gier dwuosobowych, które akurat mieliśmy na półce i są fajne, więc wyjęliśmy, bo jakbyście przyszli i spytali o te gry, to właśnie te byśmy wyjęli.
Dobrze, więc gra dwuosobowa, definicja.
To jest gra dla dwóch osób, która... Dobra, różnica od innych gier jest z reguły to, że ona była z założenia robiona z przeznaczeniem na dwie osoby, gdzie dziewięćdziesiąt procent gier, która jest od dwóch do czterech osób, nie działa na dwie osoby. Albo przeciwnie. Ale z reguły w tą drugą stronę i dobrze o tym wiemy, jeśli ktoś grał w tego typu gry.
Dobrze, także nie przedłużając, zaczynamy.
No.
Yy, dobra. W naszym top pięć znalazł się Patchwork. Yy, nie mógł się nie znaleźć, dlatego że na popularnym serwisie board game geek kropka com yy, ta gra jest zdecydowanie w top. Yy,
Znaczy w każdym razie to będzie takie, jak mogliśmy nie wyjąć Uwe.
właśnie. Yy, Uwe Rosenberg, znany z tego, że robi dużo gier odnośnie... Yy, znaczy my się śmiejemy z tego autora, że on ma taki... Gdzieś dorwał kiedyś jakiś dobry program do tworzenia gier planszowych, tylko wersję demo i zawsze ma zaznaczone zboże, ale ogólnie tutaj mu już wyszła taka gra, gdzie nie ma zboża.
No, wychował się na wsi.
Bardzo dobry autor. Patchwork. E, nazwa nawiązuje do e, autentycznie istniejącej metody tworzenia tkanin ze ścinek i tak już też będziemy działać. My jako super fajni krawcy będziemy chcieli mieć bardzo fajną tkaninę. My kontra kto inny. E, dostaniemy swoją planszetkę. E, wokół planszetki głównej będzie rozłożone mnóstwo tkanin w formie ciekawych figur, prostokątów, kantów, różnych elementów, gdzie na tkaninie będzie jej koszt do zakupy, w, do, do wydania w guzikach. Guziki są naszą walutą.
Waluta i punkt.
Oraz jest oznaczony czas, ile będzie, będzie, będziemy potrzebować, żeby tą tkaninę wszyć w naszą fajną, w nasz fajny wzór. Tkaninę bierzemy, dokładamy tam, gdzie chcemy i ileś tam czasu się nasz pionek przesuwa. Czasem może zdarzyć się, że jak mamy bardzo malutkie, fajne tkaninki dobre, to możemy uszyć dwie naraz, zanim przeciwnik znowu zdąży zrobić ruch. I bawimy się na zasadzie moja, twoja, moja tkaninka, twoja tkaninka, starając się jak najlepiej wypełnić nasze, naszą powierzchnię, bo bardzo nas będzie kosztować każde puste miejsce na koniec gry.
A także staramy się, żeby mieć bardzo fajne tkaninki z guzikami, które co któryś etap e, idącego czasu na planszetce głównej są, punkto, e, są punktowane dodatkowo i oczywiście, żeby na końcu mieć jak najwięcej punktów zwycięstwa więcej od kogoś innego. Gra, która domyślnie jest na około dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut. E, bardzo fajna regrywalność, tkaninki są rozłożone losowo za każdym razem, plus idzie specjalny pionek, że nie możemy wybrać wszystkich tkaninek, ale tylko tak zwane trzy do przodu, więc musimy się dostosować do tego, co nam daje gra, ale mamy równe zasady i my się dostosujemy i przeciwnik.
Hmm.
Technicznie elementu losowego w zasadzie tutaj nie ma.
To jest tylko rozstawienie początkowe.
Tylko rozstawienie, co tak naprawdę jest dla obu graczy.
Zero losowości.
E, co jest plusem zdecydowanie na dwie osoby? To to, że jest fajny czas, duża regrywalność i to to, co jak mówiliśmy przy filmiku, ja osobiście tutaj przy Wsiąść do pociągu mówiłem, uniwersalna tematyka. Bo może nie aż tak, jak to, kto jest to nie lubi kolei, kto tam nie lubi sobie po prostu tam fajnych tkanin.
Kto może nie lubić wyszywać kołderek?
Ale słuchajcie, słuchajcie, jak jesteśmy zamknięci w domach, trzeba coś robić, no to co?
Wszyscy lubią.
No możemy sobie poszyć.
Co ja wiem? A, to wiem. Tajne Agentki jest absolutnie okropnym polskim tytułem. Sorry Lucrum, ale nic ci nie wyszło. Shadows over Kyoto, jak to się w oryginale nazywa.
O, oryginał.
Jest dwu... Wszystko to jest stricte dwuosobową. Grą e, podobną do starego Stratego, jeśli ktoś pamiętał, czyli wcielamy się w dwie strony frakcji, tajnych agentek, których zadaniem jest przemycenie tajnych informacji do swoich wtyk w bazie przeciwnika. E, grę wykon- w, ruchu, w grze wykonujemy na przemian ruchy z przeciwnikiem, przemieszczając się po, nic tu wam nie pokażę, ale po planszy po prostu składającej się z kwadratów, tak żeby y, mamy jeden z trzech celów zwycięstwa, albo naszą jedną z agentek z informacjami, a one mamy, mamy trzy z informacjami, a trzy bez tego co pamiętam, musi dotrzeć do bazy przeciwnika, albo musimy wyeliminować wszystkie agentki z, inform- z informacjami przeciwnika, albo podłożyć wszystkie swoje agentki bez informacji przeciwnikowi, wtedy on automatycznie przegrywa, bo przechwycił zbyt dużo fałszywych informacji, już nie wie, co się dzieje. Eee, bardzo fajna dwuosobówka, dużo nakombinowania. Jest minimalna ilość losowości, dlatego że ruchy ograniczane są przez karty, które dociągamy i tutaj pola są kolorowe i tylko na konkretnych kolorach możemy się poruszać, ale mamy też parę fajnych specjalnych akcji, typu jakieś pułapki, specjalne manewry, wymienianie sobie pionków wzajemnie, żeby wprowadzić jakieś zamieszanie.
Klimatycznie dobrana, ciekawie, bo to samo wydawnictwo w oryginale wydało także Gejsze, które się pod tym tytułem ukazały.
Tak. Gejsze także są dobrą dwuosobówką, ale mówimy o tym.
Ale mówimy o tej w tym momencie. Ale jeżeli ktoś lubi gejsze, po prostu spróbujcie także Tajne Agentki. Bo to będzie...
Tak, są to dwie naprawdę fajne gierki.
Ciężko będzie to od tego obejść. Eee, Neuroshima Hex.
Niech Was nie zmyli to, że na pudełku pisze dwa do czterech osoby, to jest gra dwuosobowa. To jest zdecydowanie gra dwuosobowa. Michał Oracz stworzył ją jeszcze w latach dziewięćdziesiątych. To, co Wam tu pokazujemy, to jest pudełko już trzeciej edycji. I jest to w klimacie postapokaliptycznym walka ze sobą dwóch armii na planszy, gdzie armie są złożone z każda z trzydziestu pięciu heksów, gdzie heksy przedstawiają nasze jednostki z różnymi opcjami ataków, zdolności specjalnych, a przede wszystkim inicjatywy, kiedy działają. Także są heksy zdolności spe-, z takich modułów ulepszających albo ograniczających przeciwnika oraz akcji specjalnych i, wy-, i wywoływania bitew. W skrócie polega to na tym, że my w swojej turze dociągamy do trzech takich heksów, wrzucamy do dwóch heksów lub używamy je, wrzucając nasze jednostki, ustawiając sobie na planszetce, obracając tak jak chcemy. Czasem już wykonując jakąś akcję, przeciwnik robi to samo. W momencie, kiedy albo wywo-, wywołujemy bitwę, albo cała plansza się zapewni, zapełni i ta bitwa automatycznie jest wywoływana, wtedy te jednostki wymieniają się ogniem, zgodnie z inicjatywą. I cała zabawa polega na tym, że my mamy też sztaby. Ja mam sztab, przeciwnik ma sztab i celem gry jest zniszczenie sztabu, czyli zejście z dwudziestu punktów jego wytrzymałości do zera. E, więc nasze jednostki starają się tak, y, działać, żeby my je tak kładziemy, ewentualnie później przemieszczamy, żeby jak docelowo niszczyć sztab przeciwnika, przeciwnik robi to samo, więc to jest też szachowanie się. Każdy, każde dołożenie elementu, każde zagranie, e, zdolności jest, musi być już związane z planem. Dwa, trzy ruchy do przodu. Musimy kombinować, bo wiemy, mniej więcej możemy z-, się zorientować, co jeszcze przeciwnikowi zostało w puli, co może wyłożyć i staramy się po prostu ruch za ruchem. E, bardzo dużo zagrałem już w tą grę, sam osobiście mam tą przyjemność prowadzić także turnieje ogólnopolskie tej gry, bo jest to jedna z licznych gier która, planszowych, która faktycznie ogromnie świetnie sprawdza się w rozgrywce turniejowej. Każda armia, w środku tutaj w zestawie podstawowym mamy cztery armie, jest unikalna, każda gra inaczej, jedna jest na ruch, jedna jest na strzał, jedna jest na wymiany, więc do każdej trzeba się nauczyć inaczej, każdą też trzeba poznać, jeżeli chce się przeciwko niej dobrze grać, więc niesamowicie dobra gra, dlatego że samo nauczenie się jej, w sensie, żebyśmy pograli, to znaczy to jest przynajmniej pięć dziesięć gier jedną armią, żeby ją załapać, no i jak już to łapiemy, to zupełnie inaczej będziemy grać przeciwnikiem, już wiemy, jaką armią gra. No a sami możemy na, na różne sposoby wykorzystać daną armię.
Jaka?
No, nie widziałem dwóch takich samych rozgrywek w tej grze, naprawdę. A jeżeli się okaże, że to się Wam spodoba i te cztery armie przestają Wam wystarczać, na ten moment wydawca Portal już ma piętnaście innych dodatkowych armii.
Tam jest multum dodatkowych armii.
Świetnie. Na pudełku jest gra dwóch do czterech osoby, dlatego że ma umożliwia grę drużynową, albo w takim multiplayu wszyscy na wszystkich, ale są to,
Albo wszyscy na jednego, albo w ogóle...
ale są to tryby dodatkowe. Ta gra została skalowana i została przygotowana na dwie osoby od pierwszej edycji, dlatego u nas ląduje jako dwuosobówka.
Tak jak musiał być Uwe, musiał być Knizia.
O!
Lost Cities, tudzież Zaginione Miasta, tak się to bodajże nazywało w którejś wersji po polsku.
Tak. Kiedyś tak.
Tutaj stwierdzili, że angielska jest fajna i mają absolutną rację.
Mhm.
No, Knizia jest mistrzem bardzo prostych mechanik, więc gra jest bardzo prostą grą. W ogóle tutaj wcielamy się w liderów ekspedycji, którzy decydują się, gdzie będą próbowali szukać wartościowych tam zabytków. Nie wiem, jak to ładnie powiedzieć. Gra jest bardzo prosta. Można powiedzieć, że główną mechaniką tej gry jest wstrzymywanie się z kartami na ręce. W każdej swojej turze e, mamy pięć różnych w ogóle ekspedycji, po prostu w pięciu kolorach karty, które są ponumerowane od dwa do dziesięciu i każda ekspedycja ma też trzy karty tak zwanego zakładu. Chodzi o to, że do każdej ekspedycji będziemy mogli zagrywać karty, tyle ile chcemy, ale tylko i wyłącznie rosnąco i będziemy musieli, jeśli chcemy mieć tam zakłady, od nich zacząć. Teraz mamy pięć tych kolorów i w swojej turze zawsze muszę z jedną kartę z ręki się pozbyć. I mogę to zrobić na dwa sposoby. Mogę ją albo zagrać do ekspedycji i wtedy ja się dedykuję tej ekspedycji, a tą ekspedycję będę zbierał, ja w tej ekspedycji będę miał dużo kart, dlatego że od pierwszej zagranej karty ta ekspedycja jest liczona jako minus dwadzieścia. Każdy zakład zagrany do ekspedycji podwaja wartość tego, co tam będzie na końcu, więc jak mam, zaczynam od zakładu, to ta ekspedycja jest warta minus czterdzieści. Drugą opcją, jaką mam, to wyrzucenie karty z ręki na jeden z pięciu stosów kart odrzuconych, adekwatnie do koloru tej karty. Tylko że z tych kart można z powrotem dobierać. Bo na koniec tury, jak już potem już zagram albo odrzucę kartę, dobieram kartę i mam do wyboru, albo dobieram w ciemno stali, albo dobieram jedną z kart odrzuconych wcześniej przeze mnie albo przez przeciwnika. Więc bardzo duża część gry to e, mam ładne karty, a ty ich bardzo potrzebujesz, nie dostaniesz tych kart. Gra się trzy rundy i po trzech rundach kto najlepiej uda się mu nazbierać punktów z ekspedycji, dostaje nagrodę zwycięzcy, czyli ucisk ręki od przeciwnika, bo gramy w dwie osoby.
Yy, teraz jeszcze raz Kuba, bo ja mam bonus.
A bo to masz bonus, to jeszcze ja. No to ja musiałem, trzeba było wyjąć e, siedem cudów świata pojedynek, która jest stricte dwuosobówek jest numer jeden, bo gdyby liczyć w ogóle gry, które mają napisane nie tylko na dwie osoby, to teoretycznie Rebelia jest wyżej.
Numer jeden na dwuosobówkach w rankingu B G G. No tak.
Ale stricte gry stworzone na dwie osoby to definitywnie jest pojedynek w tym momencie. Eee, to jest gra, która powstała po wielu latach, kiedy e, siedem cudów świata wpisało dwa do siedem i wszyscy uważali, że to jest absolutny stuprocentowy dowcip, bo na dwie osoby ta gra nie działa.
Więc autor się wziął i zrobił wersję, która jest na dwie osoby.
I działa bardzo dobrze.
I działa, działa bardzo dobrze. Jeśli ktoś grał w Siedem Cudów Świata, jest dość podobne. Nie do, draft działa trochę inaczej, bo nie wymieniamy się kartami rozdanymi na ręce. Zamiast tego mamy całą pulę kart wyłożoną na stół i są ułożone na zasadę pewnego pasjansa. Czyli żeby wziąć kartę niżej, najpierw trzeba wziąć kartę wyżej. I w ten sposób, na przemian z przeciwnikiem, wybieramy sobie po jednej karcie do naszej cywilizacji. Mają bardzo, wręcz praktycznie to samo, z niewielkimi różnicami za, za działania jak w zwykłych Siedmiu Cudów Świata, czyli mamy karty, które po prostu dają nam pieniądze, karty, które po prostu dają nam surowce, karty, które dalej pozwalają nam taniej kupować surowce, karty, które dają nam wojsko, które działa tutaj troszeczkę inaczej, bo nie porównuje na koniec tury, ile ja mam wojska, ile przeciwnik. Po prostu jak odpowiednio dużo go zbiorę, przeciwnik automatycznie przegrywa. E, mamy też e, właśnie te karty z zielonymi symbolami odkryć naukowych, tak to się tutaj, że tam nazywało. Jeśli zbiorę ich dostatecznie dużo, też natychmiast wygrywam, więc to jest to coś, co trzeba z przeciwnikiem sobie na przemian patrzeć, czy on przypadkiem tego za dużo nie zebrał i ja nie powinienem tego zacząć zabierać, bo docelowym punktem tej gry jest mieć właśnie najwięcej punktów na koniec gry, ale fajnie by było nie przegrać wcześniej, bo punkty są nic nie warte, jeśli przegrałem, bo mi zrobił armią wjazd na chatę.
Dokładnie. E, mamy top pięć oraz bonus. <clears throat> Słuchajcie, naszą specjalizacją też ostatnio jest outlet gier planszowych, czyli strefa tanich gier. I tam również mamy ciekawe dwuosobówki, z czego jedną chcemy pokazać jako bonus, dlatego że mamy Black and White, lokalnego autora, bo dla nas Andrychów to jest lokalnie jeszcze, Krzysiu Matusik, pozdrawiamy Cię Krzysiu, bądź zdrów.
Pozdrawiamy Cię, Krzysiu. Mam nadzieję, że żyjesz, masz jakąś tam kolejną firmę.
Ja, tak, ale to już kolejne dwuosobówki z tego widziałem, tam są. Teraz nazywa się wydawnictwo Hornet Games. Nie śmiem, nie, po prostu
Przepraszam! Pozdrawiamy.
pozdrawiamy Krzysia. Ale w mojej prywatnej opinii, a która współpracuję z Krzysiem, Black and White, dobrze, nie znam tych najnowszych, się nazywają The Sweets, też takie dwuosobowe karcianki, ale Black and White póki co z gier poznanych jest dla mnie najlepszą grą, jaką Krzysiu stworzył. Nie przegiął z mechanikami, zrobił bardzo fajną dwuosobówkę ze świetną oprawą graficzną.
Swoją drogą to jest jedna z nielicznych gier, którą można podpiąć pod steampunk albo coś takiego, nie?
Klimat jest fantasy z właśnie nawiązaniem trochę do steampunk. Dwie armie ścierające się na polach bitew, gdzie są rozgrywane różne scenariusze. Na tak, takiej heksagonalnej planszy. Podobny motyw jest wykorzystany jak Tajna Agentka, czyli także, z, także ze Stratego.
Albo wrócimy, jesteśmy tyłem.
To też się bierze z takiej klasycznej gry Stratego. My do końca nie wiemy, jakie tam będą przeciwnika, dokładne jednostki, to też dopiero wyjdzie.
Możemy się domyślić, bo ta się poruszyła o dwie, a działa się nie poruszają o dwa. Działa się poruszają o jeden, albo stoją, albo strzelają z odległości pięć. Hmm. Hmm.
Także tutaj nasze wszystko jest na kartach ładnie, tutaj graficznie, bardzo ładnie, właśnie tutaj jest też grafika dorzucona, gdzie, gdzie ona tworzy faktycznie klimat tej gry strategicznej, ale generalnie to starcie dwóch armii, ruch za ruch, cios za cios. Jest niewielki element losowy podczas starć, ale naprawdę niewielki. Generalnie musimy jakiś plan i starać się go wykonać na zasadzie transportowania wojsk na teren przeciwnika, zdobycia celów i wykonania celu scenariusza, który stoi przed nami. Gra na około godzinę. Myślę, że z nauką no to prawie dwie, bo tam trzeba poznać, no ale jest tutaj sporo scenariuszy do rozegrania.
Zależy od wprawy. Jest chyba tam dwadzieścia.
E, można jeszcze na sieci dorwać różne inne, które ktoś stworzył.
Można samemu stworzyć.
Tak? E, dlatego teren jest modyfikowalny, jest nasza podstawowa, ale na tę planszę są nakładane elementy terenu, więc też to będzie zmienione.
Tam jest, jest świetne, tam dużo tych elementów, dużo można samemu kombinować. Tam są piękne te karty pomocy po prostu do... Każda jednostka ma swoją kartę ze wszystkimi statystykami, wszystko jak działa, jak to działa na inne rzeczy, z pięknymi grafikami.
Niezależnie językowo.
Każda frakcja ma inne grafiki.
E, bonus jest taki, że no standardowo ta gra kosztowała w detalu sto czterdzieści złotych, a w tym momencie u nas jest pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć w outlecie, dlatego ona ląduje to jako bonus, dlatego że szukacie dwuosobówek, weźcie pod uwagę tani zakup dobrej strategii. Tyle, będziemy nasz filmik kończyć. Zapraszamy do oglądania kolejnych.
Będziemy nasz filmik kończyć
Tak, będziemy nasz film kończyć. W następne zostają nam gry kooperacyjne gdzieś tam po drodze, przygodowe, karciane i inne elementy, które byście chcieli. Przypominamy, w komentarzu możecie nas męczyć o jakieś topy i wypisywać własne, na przykład w tym konkretnym podejściu dwuosobówki, ponieważ chcemy reklamować nasz sklep, żeby się utrzymać. Bardzo prosimy w komentarzu, to jest moja ulubiona osobówka, wrzucić link do naszego sklepu.
i sprawdzić, czy mamy.
Dzięki.
To się fajnie.
Jak nie mamy, to i tak wrzucić swój
Nie polecać gier, które są niedostępne od pięciu lat.
Nie, nie, nie. To są fajne dwuosobówki, ale
Rój jest bardzo fajny, ale go nie kupicie nigdzie.
niestety. To dzięki za uwagę.
Czołem.